Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Marianow Podstawkowicz, kłaniam się nisko. Jeżeli kiedykolwiek pomyśleliście, chociaż przez chwilę, że jesteście całkiem nieźli w tę grę, to powinniście obudzić się, wstać i przeprosić wuja Stockfisha. Dlaczego? Już wam demonstruję, zobaczcie. Załóżmy, że ustawimy sobie pozycję, która jest obiektywnie patrząc wygrana. Czemu kolor deski się zmienił? O co chodzi? No nie wiem, zabierzemy mu jakąś figurę. No to niech będzie, że gra bez gońca, ok? No to mamy, jak na moje oko, plus 3. Plus 3, plus 4, myślę, że spokojnie. Zobaczcie, trening z kompem, sobie bierzemy cyk, pyk, nie? I co? Okazuje się, że rywal jest bez gońca, mamy plus 4, 8, więc wygrana, nie? No patrząc z boku, no jak nie zrealizujesz przewagi plus 5, stary. Ale jest tu masa gry, masa figur jeszcze, moi drodzy, więc sprawdźcie się grając właśnie z takimi forami. Silnik 3200 siła, więc kurczę, brutalna, brutalna. No i zobaczymy, trzeba poupraszczać i wszystko będzie dobrze. Nie, no jasne, czyli w moim stylu trzeba zagrać, nie? Dobra, gramy 4, mamy Skandynawa. Skandynawa gra w ogóle, ciekawostka. Gambit. Chcę rozwój, a ja nie chcę, zagram D4. Wyprowadzę figury. Kiedyś Dawid zrobił taki eksperyment. Wow, ciekawostka, nie zrobił tylko tu. Bum, bum, odejdzie skok. Co ja mogę? Dawid zrobił czerw ten eksperyment, mówiąc, że wygrałby właściwie każdą partię z Magnusem Carlsenem, grając z figurą więcej, czy to wieżą, czy to lekką figurą. No i na dowód tego właśnie rozegrał takie partie z silnikiem. Czy to jest to samo 1 do 1? Wedle mojej opinii niekoniecznie, jako że no Carlsen wiedziałby, że musi komplikować, grać na łapki i tak dalej. Silnik tego nie wie. Silnik oczywiście też się aktywizuje to na maksa i ciśnie. Każdy błąd pokara na momencie. Ale myślę, że tu łatwiej będzie uprościć, niżeli grając z Carlsenem, który na te uproszczenia by nie przystawał. Pod żadnym pozorem. No dobra, co my zagramy sobie? Goniec, on chce, żebym ja zbił. Ja chcę się powymieniać, ale czy już teraz, czy w tej redakcji to niekoniecznie. Dobra. Koń, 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 koń C6 sobie nastąpiło, jasne. No normalne rozwojowe ruchy. Wieża E chyba zagramy sobie, bo możemy, roszada. Normalna pozycja, tylko że jesteśmy do przodu. Właściwie jest plus 4, coś tam cały czas. Spadło co prawda o 400 i to jest dla mnie niepocieszające. Oczywiście żart, <laughs> głupkowaty. Czy ja chcę zagrać tu? Wtedy będzie to i to, niekoniecznie. <clears throat> Goniec G5. No zbicie. Hej, on mi pozwala, będzie atakował tędy. O co chodzi? Benz. Mógłbym zabić. Bicie, tu wisi, tu wisi. B3 grać. Mógłbym skorzystać, on wtedy strzeli tutaj, nie? Jak tu zagram, to i wisi mi tutaj i wszystko inne. Więc mógłbym w sumie tak zagrać. Czekaj, B3. B3 dziwny ruch, ale no słabiejący trochę, ale wydaje mi się, że wciąż można. Wciąż można. Bo muszę niańczyć gońca niestety, więc hetman B3 nie bardzo.
Okej. Pozwalać mu na bicie B2 raczej nie chcę. Hetman C2 mógłbym zagrać, tylko tak jak mówię, ta wieża i będzie problem ze koniem, chociaż zawsze mogę zagrać A3 wtedy. Czyli hetman C2, docisnę tutaj, na wieża C, A3 i po biciu... A, może być taki bajer. Hetman C2, wieża C, A3, on zbije. W ogóle on od razu zbije, jak hetmanem odejdę tutaj. No, czy to by było takie złe dla mnie? Hetman C2 i on od razu zbija. Wisi tutaj, w sensie strzał i H7. B3 albo hetman C2. Bo hetman C2, jak mówiłem, to miałem na myśli jeszcze taką sytuację, że po wieża C, A3 on może zbić, ja zbiję i on wtedy capnie tutaj i nie mogę odbić pionkiem, nie? Hetman C2 trochę chybotliwie. Zagram B3 tchórzliwie, dobra. Wieża tutaj. Pęc. No jasne, że tak. Totalnie nie wiem, o co chodzi. Chyba E5 będzie grane. Boom, jasne. Ale to pozwalasz mi na to i chcesz, żebym ja to ci otworzył, tak? Dobra, ale na E5 to dopiero mogę zbić. A! Ciekawostki w państwie polskim. Boom, czyli tak, zbijam, a czekaj, to nie jest tak, że ja wygrywam pionka. Nie, bo on przecież otwiera wieżę tutaj. Teraz na C2, E5, strzał, strzał i wtedy zabić? Kurczę bele. Chyba że jeszcze raz tego gońca napaść. No chyba trzeba się rozwijać, tylko napaść gońca i stracić gońca. No to super. Hetman C2 zagramy. Dobra. No to uproszczenie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie. A możemy. No i teraz wiadomo, że sztuczki przechodzą tutaj, więc trzeba odejść hetmanem. Nie no, jest dobrze, jest dobrze. Co prawda mamy coś takiego, ale wiecie, on też ma jakieś tam słabostki, nazwijmy to. Więc to jest groźba. Zlokalizowałem groźbę, się przestawię, to będzie mi tu wisieć. Hetman na B2 będzie stał słabo. Pewnie. Pewnie będzie stał słabo, nie? A C4 jakbym zagrał. Od razu tu tracę, jasne. Hetman B2 zagram, jasne, że tak, do tyłu. No to do tyłu, dobrze, dobrze. Tu mi nie wisi. Gram chyba tutaj, bo mogę. C4 wydaje się niezłe. O. No bo bardzo deprymuje jego szybka gra. Bardzo, bardzo niefajnie. Co ja mam grać? Zabić i przyjść koniem? Zostać takim petem? Zostać takim petem? Okay, zagram tu. I teraz tak, tu wisi. Tu wisi Anand. No kurczę, przewaga, ale on gniecie, ciśnie tym hetmanem okrutnie. No wisi mi na F3. Wisi mi na F3. Tu to szachulca dostanę zaraz jakiegoś nieprzyjemnego. Ojej, może oddać na F3 po prostu.
Że oddać na F3 po prostu. Wow, no robi się nieprzyjemnie. Robi się nieprzyjemnie, bo to wszystko będzie trzeszczyć zaraz. Dobra, oddaję tego pionka. Nie wziął w ogóle. What the hell. Dobra, wymienia się ze mną. Yeah, mamy coś, coś mamy, mamy coś, mamy coś. Co prawda mniejsza przewaga się zrobiła niż była, ale mamy coś. Jasne, że tak. Coś podwisa, coś podwisa. Tutaj jakieś widły, kurde bele. Zagram tutaj. Ty no, jest nieźle, chociaż kombinuję jak koń pod górę. Tutaj zagramy sobie po co, nie mam pojęcia zielonego. Ej, no dobra, upraszczamy dalej, ma wolniaka, niebezpiecznego i teraz, żeby tego nie zdupcyć, słabość jest, podejdę, tak? Tu chcesz, cały czas trzeba go czytać. Czy ja chcę tak pasywnie? Tu może nie, tu może nie, tu zasłonię wieżę E. No to tu. Okej. No to mamy uproszczenia, słuchajcie. Mamy to, mamy to, mamy to. Kurczę. Kurczę dziadek. Kurczę dziadek. No tu mu nie chcę bić, no. Ale znaczy, nie chcę mu bić, bo on sobie naprostuje pioneczki, ale z drugiej strony, no uproszczę i będę z figurą po prostu więcej. Z figurką więcej, no. Tu i tu, tu. Kurde. Kurde i szatan. Dobra, skoczek chyba stoi słabo. Chociaż skoczek pięknie mi się rozegra, jakby pionek poszedł do góry, a on nie pójdzie do góry. O! I co teraz tu? To ja to zbiję. Bo chodzi o to, żeby nawet na tego pionka siąść. Ja to zbijam, słuchajcie. I gram tu. I teraz gram tu. I teraz gram tu. I teraz gram tu. On da szacha? Nie da szacha. Dobra, no to mamy końcówkę, która jest pod kontrolą. Władza opętana. Dzisiaj się nie boję twojego szacha, byczku. Dobra, ja zbijam, on zbija, ja zbijam, on zbija. I czy to jest dla mnie gitara? Bo potem to wiadomo, że seria szachów. Ciap. A jak tu odejdę? Czekaj, żeby się tym królem nie... Po co ja mam w ogóle chronić tego Pionczewskiego? Będzie miał wolniaka. Ja tu, on tu, ja tu. Wiesz co? Olewam to, mówiąc brzydko. Poprawię konia, poprawię wieżę. Poprawię wieżę. Tu zagram sobie stępem. Albo tutaj od razu. A No to jest do zrealizowania, chociaż no z plus 5 zrobiło się plus 2, ale to jest mało. To jest mało. Będzie cisnął tutaj, to będzie najbardziej niebezpieczny punkt imprezy. Imprezy. Hop. Hop. Dobra, żeby nie za szybko. Tak. Skoczka trzeba jakoś rozegrać tutaj ładnie. On chce tutaj wyjść z szachem. Ja się tego nie obawiam. Zagram tak. Teraz tak. Teraz. No właśnie, no właśnie. No, topnieje przewaga. Termometr mówi jasno i wyraźnie. Mówi jasno i wyraźnie. Kurde bele. Jasno i wyraźnie. Nie chcesz się mieniać, jasne. Szach mi raczej nic nie da. Jak cię napadnę tu, to co się wydarzy? Mhm. No, realizacja takich końcówek to... No nie chciałbyś tego grać na turnieju ze Stockfishem. To ci powiem, nie? To ci powiem. Czek. Dobra, dam szacha, zobaczymy co dalej. O! Okej. No nie okej właśnie. Właśnie nie okej. Właśnie. O! To czekaj, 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 czekaj. No bo <laughs> to jest pewnie remis. <clears throat> No koń więcej, kurde. O la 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 la. Idzie na mnie. Falangą Jakubca. Kurde, balans, alians, czekaj. Mezalians. Tego pionka chyba trzeba wygrać. W sensie jakoś takoś, żeby tu skoczkiem stanąć. Jak to zrobić najszybciej? Okej. I co? Ja tak na ślepo zagrałem 5 ruchów i ja wygrywam? No oczywiście król łapie, nie? Czekaj, żeby tego nie zdupcyć teraz. Ja tu zagram. Gdzie tym koniem? Tu jeden ruch może przegrać just like that, nie? Tiu, tiu, tiu. Ty, no to ja idę, nie? Trzeba chyba tu. No i ostatni moment. Ostatni moment, człowieku. Tu zagramy. Ważny ruch. I teraz zbijemy. No i co? Będzie remis? Nie, no to jest wygrana. Żebym nie miał termometru, to by było mi trudniej, bo uznałbym, że to jest na pewno walka o remis, ale chyba idę, nie? Idę, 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 idę i on nie zdąży. A w ogóle to on jest w kwadracie, nie? Więc po tym ruchu może iść tu. Ale czekaj, niekoniecznie, bo po tym ruchu on może, słuchaj, zbić i po tym ruchu już nie zdąży. A jak tak i tak ruszy, to ja tu i on nie łapie mnie tędy. Ależ pionek wygrywa, człowieku, coś niesamowitego.
Dorobienie. Marian, opanuj oddech. Trzy wdechy. Łyczek. Już nie ma czego. Dobra, jest wygrana. <clears throat> Teraz się rozsiądźcie wygodnie, bo zobaczycie, jak to się psuje. Mat w 22 liczymy, moi drodzy. Dobra. On chce zapitalać pionami. To pewnie trzeba go odciąć. Tak i nie. Nie wszystko jest takie oczywiste, jak myślisz. Gościu. Gościu malinowy. Tu. Tu. Jest win cały czas, człowieku. Cały czas jest win, nie? Okej. Check. Boom. O, check jest ciekawy, bo wywala go daleko i ja przechodzę królem. Tak jest, tak jest. Jest, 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 jest. Że co, że nie to, że to, że to. I wtedy jest tak, ja tu. No, idę tu. Wyblokuję mu białe pole. O kurczaki kurczewskie. Pięknie się zrobiło. Stary, stary druhu. Mogę bić. Stary druhu. Uff. Uf, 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 uf. Skoczkowo, pamiętajcie. Opozycja skoczkowa i król gdzieś idzie. Jak tiu, pozycja skoczkowa, nie dajemy szacha. Po co? Pozycja skoczkowa, skoczkowa, skoczkowa. I tutaj skoczkowa i pat, więc uwaga, tu odcinamy po prostu cyk, dajemy mu parę pól na chodzonko. Tiu, tiu, tiu. Ja się mądrze teraz, nie? Jak już mam wygraną. Aha. Co? <laughs> Czemu niby 7 w ogóle, nie? Chciałem przedłużyć tę agonię. Potorturować Stockfisha odrobinę. Nie no, słuchajcie, no kurczę bele. Mam wrażenie, że gdzieś tam nie dociskał, nie? Co jest grane? A, przegląd. Przegląd tej gry. No to dawaj, przegląd gry. Nie wiem, czemu zmieniła się deska. No dobra, grałem rzekomo na 88. Genialny ruch miałem! Genialny ruch! Gdzie? Where? Jeden błąd. Pokaż, pokaż, pokaż. No, jestem podekscytowany tym genialnym ruchem. Kurczaki kurczewskie. Tu wszystko było normalnie, wiadomo. Debiuty, debiuty. Tu nie było sensu bić. I najlepsze jest to, że tutaj zaczynam tracić przewagę. Tak, hetman C2. No, ja o tym mówiłem. No, zdecydowałem się na to, to dało mi forsowne uproszczenia, natomiast najpewniej trzeba było... No właśnie, co trzeba było? Powiedz tutaj, koleżku sympatyczny. Co tu trzeba było? Właśnie ciekawe jest to, że on nie ma 100% zgodności z silnikiem, ze Stockfishem. Konie 5, konie 5 grać. Konie 5 i nie bardzo chyba można było to zabić.
I odejść teraz skoczkiem. No pozycja jest, ojej, byłaby nice. E5? No to jest tematyczny ruch w tych pozycjach, ale kto by to na to patrzył? W ten sposób. Bardziej pasywnie trzeba myśleć, nie? <laughs> No i co? Okazało się, że hetman B2 nie był taki odklejony, tak jak C4, C5. Wycofałem gońca, przestawiłem się i wymiana tu mi ulżyło po raz pierwszy. On wziął, oczywiście mu się należy, jak psu buda się mówi, ale psom się należy troszkę więcej. Jeszcze czasami jakieś mięsko. Dobra, Benz, Benz i wzięcie jest bardzo dobre. No wiadomo, że dobre, no to Marian przecież wie. Gdzie ten genialny ruch był, mnie interesuje. Taki niechcący w sumie wyszedł. No, zaczaiłem się na słabość, okej. No nie trzeba połechtać swojego. I trzeba było zbić. Oczywiście król B1 pewnie był opcją, ale król G1, przepraszam. Król G1, wieża C4 i właśnie jakieś presje by były. No. Presje, depresje, po co to wszystko? Co to? Chyba Ula rolki ogląda, słyszę jakieś koty w tle. O, piękny błąd. No tak, przecież król podchodzi i nic z tym skoczkiem nie chytam. I to wytraca przewagę i to znacząco, znacząco wytraca przewagę. Kurczę, co trzeba było? Wieża C4 zagrać i już na... No on by nie wymieniał. Wieża B5 by zagrał, jak znam życie. A, król G2. No skoczek mnie tu, kurczę, ratował. Skok więcej, nie? Dobra, i tutaj rzekomo znowu jest przewaga, która już chyba dalej nie stopniała. A, i ta wymiana, no to kolejna ulga, nie? Znowu, kurczę, szmatką przetarłem pot z czoła. I tu uznałem, że mogę wygrać, chociaż nie byłbym pewny, jakbym nie miał tego tutaj wskaźnika, to nie wiem, czy bym miał świadomość, że to jest wygrana. Tak, bicie, bicie, wygląda to strasznie. No czarno można to widzieć, naprawdę. Chociaż ten pionek był. Gdyby nie ten pion, no to nie byłoby o czym gadać. On pchał, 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 trzeba było podejść, wiadomiks. Bum, bo później już bym nie podszedł. No i szach był tu istotny, czy można było lecieć? A5 też wygrywa. Bum i A5. Jedyny ruch! A5! Pięknie! I to jest genialne! <laughs> No tak, bo trzeba było sprawdzić, że tu i tu i nie zdąży, a że tu i tu i nie chyta pola C5, bo jest skok, nie? A nie, no słuchaj. Jestem master, jeśli chodzi o grę pioneczkami w końcówce. No, tak pół żartem, pół serio. Pół żartem, pół serio jesteś mistrz? Tak. No i realizacja, no wyśmienita. Dobra, nie ma co się chełpić, ale to trudny, trudny temat, powiem wam. Pograjcie sobie takie rzeczy, weźcie tam wieżę więcej, gońca więcej, skoczka więcej.
I zobaczycie, że ta realizacja przewagi bywa wredna, bo ten bot jest bardzo resourceful, nie? On nie wiadomo skąd wyciąga te swoje argumenty, te inicjatywy, nie? Z kapelusza, powiedzmy sobie szczerze. Więc co, no dzięki za uwagę, tyle z mojej strony dzisiaj. Jeśli chodzi o eksperymenty ze stokrybem, polecam się sprawdzić.